Głośna afera pedofilska z 2015 roku z Australii, kiedy to Królewska Komisja Australijska stwierdziła, że przebada sobie różne grupy religijne, bo to nie tylko świadków. Oni zbadali wtedy prawie 40 grup religijnych pod kątem właśnie różnych nadużyć w stosunku do dzieci.
Mhm.
Jedną z tych grup byli Świadkowie Jehowy, no i ten raport jest przerażający. Świadkowie ukryli na przestrzeni 50 czy 60 lat 1800 przypadków, 1800 ofiar i 1006 pedofili, którzy dokonywali tych czynów.
Czyli pedofile mają tak po półtorej ofiary, nie na koncie.
Nigdzie tego nie było zgłoszone. No.
Okej.
Nigdzie to nie było zgłoszone, sprawa była zamknięta wewnętrznie w swoich własnych tych samosądach, w komitetach sądowniczych, zgodnie z zasadą, która panowała wcześniej u Świadków Jehowy. Teraz oni już to zmienili i bardzo się na to denerwują, że ktoś mówi o tym, co było wcześniej, ale wcześniej była zasada: z braćmi się nie sądzimy.